Przyjechała piękna 206 kabriolet. Zobaczcie, jak nisko siedzi. Belka jest zatarta. Zaraz coś pokażę. Zobaczcie, jak się usztywniła belka. Kompletnie się nie ugina wahacz. Sztywne zawieszenie. Kompletnie. To jest efekt bardzo rzadkiego jeżdżenia. Gdzieś auto musiało stać i skleiło. Po podniesieniu auta, zobaczcie, brzeg opony dotyka brzegu błotnika na godzinie 12. Lewa strona stoi. A co ciekawe, prawa, która się najczęściej psuje, ale nie zawsze, puściła. Jest dużo większy prześwit, prawidłowy. No nic, rozbieramy, naprawiamy. Układ hamulcowy zdjęty, wisi i się kisi, wahacze ogolone, wyciągamy. Wielu filozofów, amatorów by powiedziało, że to amortyzator się zatarł. Proszę zobaczyć, jak jest nisko wahacz, a po prawej przeciwnej stronie jest znacznie wyżej. I ten jeszcze pracuje. Ten jeszcze się ugina. Ale ten jest sklejony. Stoi sztywno. Zupełnie. A to wszystko za sprawą wody. W naszej szerokości geograficznej niestety tak to się pieprzy. Belkę rozpoławiamy ściągaczami, a nie młotkiem, a nie palnikiem. Belka naprawiona, wahacz już nie jest zatarty. Teraz się będzie elegancko uginać. Wróci komfort, wróci bezpieczeństwo. I tak to powinno być naprawione i doszczelnione.